A to kurwa! Głupia byłam. Naciesz się tą chwilą, Wiedźminie. Filippa Eilhart oszukana przez tanią dziwkę z Nilfgaardu. Znajdę ją. A kiedy ją znajdę, zabawimy się jak nigdy wcześniej. Będzie żałować, że jej matka się nie wyskrobała.
Róża pamięci przepadła.
Otóż nie. Żmija Cynthia tak się śpieszyła, że zostawiła swoje bibeloty. Wśród nich, a i owszem, róże pamięci Triss Merigold. Czas ucieka, Geralt. Ten kwiat umiera.
Więc na co czekamy?
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Twoja kolej, czarodziejko. Mam już wszystkie składniki, których potrzebujesz do uzdrowienia Saski.
Zatem do dzieła. Scoia'tael, odsuńcie się.
Moja ulubiona gałąź magii. Lesbomancja.
Jak się nazywasz?
Sasente.
Jak cię wołają?
Saskia.
Pamiętasz, co się stało?
Mm, trucizna. Otruli mnie. Ile czasu minęło? Co z bitwą, żołnierze, Henselt?
Spokojnie, wciąż możesz wygrać swoją bitwę. Pójdę ogłosić, że wróciłaś do żywych.
To tobie zawdzięczam życie?
I Filipie.
Dziękuję, Geralt. Odwdzięczę się, masz moje słowo. Udało wam się zdjąć klątwę?
Nie, ale jesteśmy niemal gotowi. Jednym z przekaźników mocy jest miecz Vandergrifta.
<laughs> Trzeba było go wziąć. Dla mnie to tylko kawałek żelaza.
Scoia'tael nie dopuszczali do ciebie nikogo poza Filippą. A jej nie pozwoliliby zabrać twojego sławnego miecza. Wkrótce spróbuję zdjąć klątwę.
Dlaczego mi pomagasz?
Jestem wiedźminem, klątwy to mój konik.
Rozumiem. Sławetna neutralność.
Też. Poza tym zasadniczo nie wierzę w rewolucję. Wyznaję zasadę, żadna idea nie jest warta życia.
Powodzenia z klątwą. I jeszcze raz dziękuję.